Cześć! W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy serię, w której pokażę moje przygotowania, a następnie start na Mistrzostwach Świata w brazylijskim Jiu-Jitsu, które odbywały się w Long Beach w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych. W tej części zobaczycie mój przykładowy dzień z przygotowań do startu. Dzisiejszy plan treningowy prezentował się następująco. Ósma drille, dziewiąta technika, dziesiąta, jedenasta sparingi, później czas na regenerację, montaż wideo, analizowanie walk, czy też zajęcia indywidualne. Wieczorem o dziewiętnastej technika plus sparingi i na sam koniec dnia razem z trenerem Andrzejem prowadzimy grupę intro. A tak mniej więcej prezentował się mój tygodniowy plan. Tutaj w zależności od samopoczucia dodawałem lub odejmowałem różne treningi. Kluczowe było słuchanie swojego ciała. Zazwyczaj dzień zaczynam od kawy ze śmietanką, szczególnie wtedy, kiedy wiem, że będzie intensywny. Na ósmą umówiłem się z Andrim na drille. A to mój obecny środek transportu. No i dotarliśmy na salę poznańskiego Checkmatu. Nasze drille trochę się różnią od takich najczęściej uskutecznianych. Drille bardzo często kojarzą się z powtarzaniem kilkadziesiąt, jak nie kilkaset razy dokładnie tego samego ruchu, żeby go wbić do tak zwanej pamięci mięśniowej i robić dany ruch automatycznie. Bardzo często przy zerowym albo minimalnym oporze przeciwnika. Ja uważam taki sposób drillowania za marnowanie czasu, szczególnie kiedy ktoś ma ograniczony czas treningowy. W taki sposób nasze ciało wcale nie uczy się efektywnie, co potwierdza wiele badań przeprowadzonych w innych sportach. Najczęściej nie potrzebujemy zrobić danego ruchu więcej niż parę razy bez oporu. Jak tylko już zrozumiemy, w jaki sposób on działa, dużo skuteczniejsza nauka będzie w momencie, kiedy przeciwnik daje nam opór, przeszkadza i tworzy takie reakcje jak na sparingu, co najwyżej o mniejszej intensywności. Nasze drille z Andrim to takie bardziej grille, bo opieramy się głównie na różnych grach i zadaniach dla jednej i drugiej osoby. W tej rundzie moim głównym zadaniem było szukać połączenia z nogami Andriego, a następnie złapać jakąś kontrolę i złączyć te nogi, docelowo szukając przewrócenia. Jednocześnie nie mogłem dać sobie przejść gardy i pozwolić przeciwnikowi na odłączenie moich nóg od ciała. Andri z kolei musiał kontrolować moje nogi, a jednocześnie starał się trzymać swoje nogi daleko, tak żebym miał trudny do nich dostęp. Traktujemy treningi jako miejsce do rozwiązywania problemów. Dzięki temu, że cały czas działamy z oporem, to kiedy któryś z nas popełni błąd, od razu mamy odpowiedź zwrotną i wiemy, co trzeba poprawić. Tak jak tutaj, kiedy wstawałem, złapałem bodylocka, ale nie wycofałem swoich nóg, przez co nie miałem presji i wręcz wciągnąłem Andriego do bocznej. Gdybyśmy ćwiczyli bez oporu, to nie wiedziałbym, że w tym momencie popełniam błąd. Gry i zadania tego dnia miały mnie przygotować na Brazylijczyków, którzy potrafią bardzo eksplozywnie przechodzić gardę, a w momencie, kiedy uda mi się skontrolować ich nogi, to nie będą w stanie być aż tak mocno eksplozywni. Proste założenie, ale trzeba dużo praktyki.
Po godzinie drillów z Andrim zaczyna się trening porannej grupy. Głównym trenerem w naszym klubie jest trener Andrzej Stolzman.
Stronę, to jest troszeczkę cięższe, tak? Możecie też to zrobić. Tak, zobaczcie, wejść sobie w ten sposób, przytrzymuję nogą, kolano idzie pod spód i teraz zaczynam wciągać. Lub, tak, jeżeli już tracimy tą kontrolę, nogi idą do tyłu i teraz zaczynamy pracować nad tym, żeby wrzucić. Ok, te rzeczy. Tak, czyli osoba schodzi, jeżeli możemy, przerzucamy ją na drugą stronę, chcę położyć plecy na macie. Tak, jeżeli nie możemy, to staramy się odkręcić znowu tak na bok i powrócić do pleców. Jedziemy. Raz, dwa, trzy.
W tym tygodniu mieliśmy temat kontroli zza pleców. Kiedy robimy technikę z Andrim, staramy się cały czas dawać sobie opór oraz jakieś problemy, które będzie musiała rozwiązać druga osoba. Czyli można powiedzieć, że bazą jest to, co pokazuje trener, ale sobie to odpowiednio utrudniamy lub modyfikujemy. I w zależności od dnia treningowego w różny sposób żonglujemy intensywnością. Jak mamy dużo treningów w ciągu jednego dnia, to na przykład będzie troszeczkę mniej oporu. Ale kiedy to jest na przykład nasz jedyny trening, albo jesteśmy wypoczęci i pełni sił, to często nasza część techniczna jest dużo bardziej intensywna niż sparingi u sporej części osób. Przy dużej ilości jednostek treningowych w tygodniu trzeba odpowiednio dobierać intensywność każdej jednostki, szczególnie jak jesteście zbyt biedni na sterydy. Na grupie porannej zazwyczaj od dziewiątej do dziesiątej jest sama technika, a później od dziesiątej do jedenastej, ewentualnie jedenastej trzydzieści są same sparingi. No to lecimy z pierwszym sparingiem. Wiadomo, że pierwszy to luźny, więc nie walczyłem jakoś mocno o pozycję, tylko bawiłem się ruchem i sprawdzałem, jak dużo miejsca mogę zostawić. W tym tygodniu przerabiana była głównie kontrola zza pleców, a ja często na sparingach dążę do pozycji, które są akurat tematem danego tygodnia, żeby je jak najwięcej przerobić, jeśli pokrywają się z moimi przygotowaniami do zawodów. W tym momencie próbowałem podnieść swoje biodra jak najwyżej, żeby zbudować wysokość, dzięki czemu bym się uwolnił, jednak mój partner świadomie skontrolował nogę. Doszedł do pozycji bocznej, a ja próbowałem się odkręcać, żeby uciec do żółwia. A następnie skontrolować głowę mojego partnera i próbować przejść gardę. Jednak fajnie wyczuł ten moment i skontrolował moją rękę. Przeszedł do chwytu kimury i próbował wyciągnąć moją rękę. Jednak ja cały czas trzymałem się za nogę i zacząłem pracować w taki sposób, żeby pozbyć się nóg przeciwnika, które mnie kontrolują. Jednak chwyt był bardzo mocny, więc skręciłem swoje biodra i samemu oddałem plecy, po to, żeby przeciwnik nie mógł wyciągnąć kimury. Czasami lepiej jest oddać jakąś dominującą pozycję, niż dać się poddać. Żeby uciec zza pleców, miałem kilka celów. Po pierwsze, musiałem kontrolować rękę, która trzymała mój kołnierz. Następnie chciałem się odkręcić biodrami i położyć plecy na matę. Zmieniając kąt, ciężej było mnie udusić. Jednocześnie próbowałem wydostać swoją drugą rękę, tak żeby ręce przeciwnika były pod moimi pachami. Dzięki temu nie groziło mi już żadne duszenie. A ja teraz mogłem wykorzystać fakt, że przeciwnik próbował mnie bardzo mocno kontrolować. Zacząłem pracować swoimi nogami tak, żeby zablokować skrzyżowane nogi mojego przeciwnika. Dzięki czemu mogłem wywołać presję biodrem, zmieniając trochę kąt i poddać partnera taką dźwignią na kostkę.
Dlatego musicie być czujni, kiedy krzyżujecie nogi, kontrolując kogoś zza pleców. W teorii dominująca pozycja może okazać się dla Was zgubna. W kolejnej akcji skupiłem się na skontrolowaniu obu nóg przeciwnika. Dzięki temu byłem w stanie go posadzić na macie, następnie próba taktarowa, jednak przeciwnik na mnie wstał, więc ja cały czas kontrolowałem jego nogi, pozbyłem się jego kontroli, używając swoich nóg, a następnie byłem w stanie się wsunąć do bocznej. Od razu przerzuciłem jedną nogę, żeby szukać za chwilę dosiadu. Co się udało, jednak tylko na chwilę. Dobre ramy na bioderkach i mnie wypchnął. Mogłem temu zapobiec, szukając underhooków. Przechodząc gardę, skupiłem się najpierw na kontroli rąk, żeby później zmienić chwyty i starać się ominąć nogi. Przeszedłem do pozycji północ-południe, a następnie do bocznej. Skupiłem się na mocnej kontroli bioder oraz głowy mojego partnera, co pozwoliło ostatecznie mi znaleźć dosiad. Jednak trochę straciłem czujność i partner złapał kawałek kimona, którym owinął moje palce i wywołał taką mocną presję, którą musiałem odklepać, ponieważ cały czas jeszcze mam świeżą kontuzję palca, której doznałem na poprzednich zawodach, odbywających się w Rzymie. Vloga z tego możecie znaleźć na kanale. W kolejnej akcji skontrolowałem kołnierz, którym wypchnąłem mojego partnera, następnie posadziłem go na tyłku i przeszedłem do taktarowa. W kolejnej akcji nie pozwoliłem przeciwnikowi złapać swoich chwytów, cały czas walcząc o nie, a jak tylko przeciwnik kontrolował mnie swoimi nogami, to starałem się to zrywać i swoją nogę położyć na brzuchu, jednocześnie blokując nogi przeciwnika, żeby nie mógł zregenerować gardy. Zacząłem od kontroli bioder, a następnie dzięki pracy nóg pozbywałem się chwytów mojego przeciwnika. Ustabilizowałem kolano na brzuch, szukając pozycji crossface'a, żeby przejść do dosiadu. Tym razem cały czas zmieniałem kąty swoim ciałem, żeby omijać ramy mojego przeciwnika i nie dać się znowu wypchnąć z dosiadu. Kolejnym krokiem była kontrola rąk, skrócenie dystansu i podejście wyżej, żeby mieć pełną możliwość kontroli nad rękoma. I stamtąd znalazłem dźwignię na łokieć. Podczas tego treningu stoczyłem jeszcze jakieś trzy albo cztery sparingi, ale w pewnym momencie spadł mi statyw i niestety się nie nagrało. Tak to właśnie wygląda, jak nie stać cię na prywatnego kamerzystę. Teraz powrót do domu i pokażę mój przykładowy posiłek w ciągu dnia. Przygotowanie pokaże Natalia, która obecnie studiuje dietetykę i w przyszłości będzie mi pomagać z dietą.
Hej, dzisiaj pokażę Wam e, śniadanie, które Mateusz je regularnie od siedmiu lat, odkąd jest na diecie tłuszczowej, wysokotłuszczowej. E, jest to twaróg z żółtkami. <laughs> E, ja wiem, że to brzmi strasznie i dziwnie, ale to jest naprawdę bardzo fajny i długo sycący posiłek. Teraz e, twaróg musimy rozgnieść i wrzucić na patelnię. Ja to robię tak.
Bo nie lubię brudzić naczyń, sztućców niepotrzebnie. Tylko ręce. Twaróg mieszamy, nie? Teraz smażymy troszeczkę ten twaróg tak na oko po prostu. Na oko. Jak ta woda zniknie, która jest tutaj. Chcecie zobaczyć? O, ta. A teraz oddzielamy żółtka od białka. Białek. O, cholipka! <laughs> Utnij to. I tak robimy. A i mieszamy twaróg. Zapomniałam. O, taki ma być mniej więcej. I zaraz damy żółtka. Szybko. I dodajemy tyle, ile kto lubi e, cukru, albo może też być inny słodzik, może być erytrytol na przykład, którego my nie mamy, bo nas nie stać. Mieszamy cukier i żółtka. I teraz to przelewamy tu. Spokojnie, z tego się nie zrobi jajecznica. Dolewamy trochę śmietanki, ale to nie jest potrzebny krok, po prostu Mateusz jeszcze trochę tłuszczu dzisiaj potrzebuje. To jest ważne, żeby na samym końcu dodać cynamon, bo będzie to bardzo aromatyczne wtedy. Troszeczkę, nie za dużo. Przysypałam. Dodajemy. Ja, sorry. A w przerwie pokażę wam moje dzierki od najlepszego tatuażysty na świecie, bo robi je bardzo szybko i prawie bezboleśnie. Tu mamy pierwszą. Ona była zrobiona z freehandu. Mój tatuażysta mi ją narysował i się spytał, czy jest fajna. Ja powiedziałam, że tak. I zrobiliśmy to. <laughs> Tu mamy kolejne dwie. Taką ładną panią i konika w podkowie. Mojego lekarza to jest jaszczurka. Potem ktoś mi powiedział na ulicy, że mam fajnego smoka. Tu mamy jaszczurkę, a tu mamy najnowszą.
Szczurkę!
Tutaj mamy jaskółeczkę i tu mamy najnowszą taką syrenkę. I taki lekko spalony posiłek przekładamy do miseczki. Zakryj to brązowe spalone.
No właśnie, zakrywam. No i teraz.
I tak przygotowany twaróg żółtkami przekładamy do miseczki. To troszeczkę wygląda jak jajecznica, ale to nie ma nic wspólnego z jajecznicą. I na koniec dodajemy trochę dżemu od mojej mamy. Normalnie Mateusz by tego nie dodał, ale chciałabym pokazać, że moja mama robi bardzo dobre dżemy. <laughs>
Może i nie wygląda zbyt dobrze, ale przynajmniej fajnie smakuje. A gdybyście chcieli coś, co na pewno wygląda dużo lepiej, to możecie zaopatrzyć się w rashguardy, kimona i inne przydatne rzeczy na trening z dziesięcioprocentową zniżką, korzystając z kodu MATEJU. To trochę jak lekarstwo, tylko inaczej, bo lekarstwa mają działać, a nie smakować, a to i działa, i smakuje. O dziewiętnastej zaczyna się kolejny trening. Krótka rozgrzewka i na technice kontynuacja tematu z rana. Kiedy mam trening o wysokiej intensywności, to na technice też proszę partnerów, żeby nie dawali mi zbytnio miejsca i starali się dosyć mocno oporować. A wysoka intensywność sparingów u mnie ma najczęściej jedno z dwóch znaczeń. Albo będę się starał bardzo mocno zmęczyć i jak najwięcej pracować, żeby faktycznie czuć zmęczenie, a drugą i w sumie najczęstszą opcją jest to, że na tym treningu nie odpuszczam żadnej pozycji, a moim celem faktycznie jest wygranie i zdominowanie walki. Takiego typu treningi mam maksymalnie dwa razy w tygodniu. Na ogół przez większość czasu traktuję salę treningową jako miejsce do eksperymentów i jako takie laboratorium, gdzie jak najwięcej testuję, sprawdzam, staram się rozwiązywać problemy i testuję swoje limity w różnych pozycjach. I nie zależy mi na tym, żeby wygrywać z każdym za wszelką cenę. Pierwszy sparring miałem z Marcinem. Podczas przygotowań Marcin był jednym z moich głównych partnerów treningowych. Między innymi dlatego, że Marcin też miał dosyć długie kończyny, a ja wiedziałem, że na Mistrzostwach Świata będzie spora szansa na spotkanie przeciwnika, z którym walczyłem w Rzymie. Bardzo niewygodnie mi się z nim walczyło, przez to jak bardzo wysoki był, dlatego teraz starałem się robić sparingi z osobami, które też są dosyć wysokie. Sparing zacząłem szukając połączenia z nogami partnera. Od razu przeniosłem ciężar przeciwnika za siebie, żeby nie mógł użyć swoich rąk do pozbywania się moich nóg. Otworzyło mi to możliwość zaatakowania taktarowem. Marcin próbował skrócić dystans, żeby skontrolować moje biodra, ale cały czas utrzymywałem odpowiedni dystans i miałem na tyle miejsca, żeby wykończyć dźwignię. Kolejna akcja i znowu moim priorytetem była kontrola nóg, żeby ograniczyć jak najbardziej eksplozywne ruchy. Im więcej połączeń z przeciwnikiem, tym łatwiej go kontrolować. Marcin próbował się pozbyć moich haków, zmieniając kąt swojego ustawienia. Jednak ja cały czas starałem się podążać i wracać do frontu. Podczas walki o chwyty próbował mi wbić underhooka i skontrolować głowę. Żeby zapobiec przejściu, cały czas starałem się być na boku i znalazłem możliwość wpięcia zamkniętej gardy. Najpierw zrobiłem zmyłkę, że niby idę po nogę, a tak naprawdę moim celem było zaatakowanie drugiej ręki. Partner, żeby się bronić, musiał wykonać przewrót. Gdyby tego nie zrobił, to groziłoby mu poddanie. Dzięki tej sytuacji znalazłem się w dosiadzie i próbowałem partnera skręcić na bok oraz skontrolować ręce. I ta sytuacja stworzyła mi możliwość zajęcia pleców. Od razu rękoma szukałem możliwości skontrolowania kołnierza w taki sposób, żeby wykorzystać go do duszenia. Jednocześnie moją górną nogą próbowałem blokować rękę przeciwnika, żeby jak najbardziej utrudnić mu ucieknięcie z tej pozycji. Marcin, żeby uciec z tej pozycji, musiał wydostać swoją głowę, dlatego zamknąłem miejsce swoją nogą i dzięki temu byłem w stanie dokończyć dalej duszenie. Na szczęście trener Andrzej przyszedł włączyć światło i od teraz będzie już lepiej widać. Marcin zaczął kontrolować moją stopę i przeszedł do dźwigni na nogę. Żeby zablokować dźwignię, wrzuciłem swoją stopę do środka, a Marcin wykorzystał to do próby berimbolo. Żeby zablokować zajęcie moich pleców, starałem się trzymać biodra bardzo wysoko i skręcić do mojego partnera.
Jednak nie zdążyłem wrzucić swojej ręki do środka, a Marcin bardzo fajnie podążył za ruchem i mnie przewrócił. Jednak od razu starałem się wrzucić hak od motyla i pod wpływem pędu jeszcze odwrócić akcję. Znalazłem się na górze, kontrolując nogę i głowę partnera, jednak jego druga noga dalej miała kontrolę nad moimi nogami i mógł znowu się wkręcić po plecy. Przeciwnik próbował skontrolować moje biodro i już pozycja była na tyle zła dla mnie, że musiałem się panicznie ratować. Moim priorytetem teraz było uwolnienie swojej nogi. Dzięki temu, że uwolniłem swoją nogę, Marcina kontrola bardzo się osłabiła, a ja wylądowałem w pozycji, z której mogę szukać leglocków. Próbowałem skontrolować linię kolana i przejść do balachy, jednak Marcin bardzo dobrze tworzył dystans i się wydostał. Teraz nie chciałem pozwolić, żeby Marcin zbudował dystans, bo byłoby mi ciężko przechodzić jego gardę. Tutaj fajnie zablokował moją rękę i ściągnął głowę w dół, dzięki czemu był bardzo blisko sweepa, ale nie ma sweepa, póki nie wstanie do góry. Więc ja teraz nie akceptowałem pozycji na dole i robiłem wszystko, żeby znaleźć się u góry. Udało mi się zapiąć taką klamrę na barku, która pozwoliła mi wywrzeć presję i znaleźć się u góry. W tej pozycji musiałem cały czas pilnować, żeby mój partner nie wrzucił swoich nóg między nas, przez co mógłby zregenerować gardę. Więc cały czas pracowałem tak, żeby te nogi odkręcać i nie pozwolić złapać połączenia z moim ciałem. Jednocześnie też skręcałem głowę partnera w drugą stronę, co pozwoliło zająć dosiad. A stamtąd od razu poszedłem do Ezekiela, czyli takiego rodzaju duszenia, gdzie wykorzystuję swój własny rękawek. W kolejnej akcji Marcin próbował zerwać połączenia i utrzymać daleki dystans, tak żebym nie kontrolował go nogami. Ja w takim przypadku usiadłem, żeby być bardziej mobilnym. Marcin próbował przekroczyć moje nogi, a ja od razu za nim podążyłem do wrestle'upa. Łącząc obydwie nogi, udało się przewrócić. Przy tej akcji bardzo ważny był timing. Rano tego samego dnia na drillach z Andrim ćwiczyłem bardzo podobne akcje. Próbowałem skontrolować głowę partnera, jednak bardzo dobrze zapracował, wkręcając się pode mnie, jednak nie skontrolował mi dobrze zewnętrznej nogi, więc byłem w stanie wrócić do frontu i zaatakować taktarowem. Kolejną akcję zacząłem z góry i szukałem pozycji headquarter, czyli sytuacji, w której jedna noga przeciwnika jest pomiędzy moimi nogami. Cały czas staram się utrzymywać stabilną pozycję, żeby nie dać się wywrócić i ustawiam ciało w coraz to lepszym kącie. Kiedy złapałem za kołnierze mojego partnera, celem było ominięcie linii kolana, używając kołnierza do podciągnięcia się, tak żeby unieść plecy przeciwnika, a następnie wskoczenie po rękę. Rękoma starałem się od razu złapać kimurę, a swoje nogi uwolnić z kontroli Marcina. I dzięki tej kimurze oraz uwolnionym nogom byłem w stanie zapracować nad ekspozycją pleców. Marcin w pierwszym momencie się bronił, więc zaatakowałem rękę, a kiedy skupił się na obronie swojej ręki, to znowu otworzyła się możliwość na zajęcie pleców. Żeby wynieść swoje jiu-jitsu na wyższy poziom, trzeba nauczyć się łączyć ataki. Zawsze kiedy ktoś broni jednej rzeczy, to otwiera się na jakąś inną. Próbowałem złapać kołnierze, jednak cały czas moje ręce były kontrolowane i było mi ciężko się dobrać, więc chciałem przejść do balaszki, jednak Marcin bardzo dobrze położył ciężar ciała na mojej nodze i ja nie mogłem jej wyciągnąć, a Marcinowi udało się uciec biodrami. Nie czekałem, aż zregeneruję gardę, tylko od razu ruszyłem do przodu do przejścia. Skontrolowałem głowę oraz rękę i wrzuciłem nogę do dosiadu. Od razu idąc do pozycji trójkąta rękoma, żeby spróbować wrzucić Ezekiela. Marcin się w pierwszym momencie wybronił, więc musiałem poprawić pozycję i po zmianie kąta byłem w stanie wykończyć to poddanie.
Kolejny sparing z purpurowym pasem Grzesiem. Żeby przećwiczyć pracę pod mocną presją, oddałem pozycję boczną i stamtąd chciałem głównie pracować. Musiałem tutaj pilnować, żeby nie oddać dosiadu ani pleców, więc tak musiałem ustawiać się ciałem, żeby obydwie opcje były jak najbardziej trudne. Kiedy tylko zrobiło się miejsce, wrzuciłem swoją rękę na biodro przeciwnika, a nogami się odkręciłem. W tej sytuacji moim głównym celem było stworzenie sobie na tyle miejsca, żeby wrzucić nogę na ciało mojego partnera. Próbowałem to osiągnąć odpowiednio skręcając się swoimi nogami, jednocześnie też pracowały biodra oraz ręka szukająca tworzenia ramy i dystansu. Odkręcając się od Grzesia, dałem mu złudne poczucie, że może wrzucić kolano na brzuch, a dzięki temu stworzyło się miejsce, żebym stworzył ramę, pozwalającą stworzyć mi odpowiedni dystans na skontrolowanie ręki i zaatakowanie balaszką. Jak tu też widać, to raczej leniwie pracowałem moimi rękoma, ponieważ cały czas musiałem uważać na uszkodzonego palca i starałem się bardziej pracować chwytami jak w nogi. Zacząłem od pilnowania dystansu i tworzenia ram. Moje nogi cały czas szukały połączenia z ciałem partnera, więc wiedziałem, że nie zaskoczy mnie żadną dynamiczną akcją. Zaatakowałem dźwignią na łokieć w momencie, kiedy poczułem, że bardzo mocno trzyma mój kołnierz. Jest to dosyć szybka dźwignia, więc było tam dosyć mało czasu na reakcję. W kolejnej akcji wykorzystałem podobną klamrę rękoma, tym razem jednak moim celem była kontrola. Taka klamra jednocześnie tworzy fajną ramę, ale też może służyć, żeby się przyciągnąć do przeciwnika. Żeby nadać sobie pędu i wejść na górę, wykorzystałem nogę. Jednocześnie przyciągałem rękoma, a nogami pchałem i dzięki temu znalazłem się w dosiadzie. Mój partner próbował cały czas się skręcać i mnie spychać. I w momencie, kiedy mógł jedną rękę położyć na macie, był w stanie mnie zepchnąć, a ja chciałem się wkręcić po plecy, jednak od razu uciekł biodrami. A ja wykorzystałem to, żeby skrócić dystans i zacząć przechodzić gardę. Chciałem teraz jak najbardziej złączyć nogi mojego partnera, mocno obciążając je swoim ciężarem ciała i ustawiając się pod takim kątem, żeby było ciężko pracować tymi nogami. Cały czas muszę pilnować, żeby nogi były na boku oraz przybite do maty. Dzięki temu za pomocą mojej pracy nóg byłem w stanie przejść do dosiadu, zachowując cały czas kontrolę nad nogami przeciwnika. Tym razem jednak starałem się trzymać moje biodra dosyć luźno i być cały czas gotowym na zmianę pozycji. Szczególnie kiedy jest duża różnica kilogramów, a ja mam ponad dwadzieścia kilogramów mniej, to nie chcę walczyć z ramami i ryzykować, że Grzesiu znowu mnie wypchnie. Tylko cały czas staram się płynnie zmieniać pozycję i ustawiać się pod takimi kątami, żeby ramy były jak najbardziej bezużyteczne. Dlatego kiedy czuję, że partner zaczyna mieć jakąś dobrą ramę, to schodzę z dosiadu do pozycji bocznej, kolana na brzuch albo idę dookoła, bo kąty wygrywają z ramami. Jednocześnie cały czas staram się wykluczyć nogi Grzesia, żeby nie były skierowane w moją stronę. Dzięki temu dużo ciężej jest wrzucić kolano między nas i zregenerować gardę. Cały czas starałem się zamieniać stronę oraz obciążać nogi przeciwnika, tak żeby jak najbardziej go wymęczyć. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób pracują moje nogi. Cały czas blokują możliwość regeneracji gardy i jak najbardziej zamykają przestrzeń.
nie pozwalając pracować nogą przeciwnika. Rękoma skupiłem się głównie na utrzymywaniu balansu i szukałem możliwości wrzucenia underhooka, czyli chwytu pod pachą. Kiedy to mi się udało, chciałem zmusić partnera, żeby odkręcił się do boku, ponieważ kiedy przeciwnik jest na boku, to bardzo często można wtedy zaatakować plecy. Kiedy poczułem możliwość położenia partnera na boku, od razu też ciasno starałem się przerzucić drugą nogę, żeby mieć wpięty jeden hak. Z tej pozycji wystarczy zaciągnąć partnera, nie tracąc przy tym kontroli i mamy plecy, tylko jeszcze brakuje drugiego haka. Ale nie jest on potrzebny wtedy, kiedy próbuję udusić przeciwnika kołnierzem, co też tutaj właśnie się stało. Nogami skontrolowałem biodra, a ręce cały czas walczyły o kołnierz i byłem w stanie wykończyć duszeniem. Zawsze po walce, jeśli ktoś nie ma nic przeciwko, to lubię dawać feedback, czyli odpowiedź zwrotną, co można by poprawić albo na czym się skupić i czego zabrakło w trakcie walki. Dzięki temu moi partnerzy się rozwijają, a kiedy oni się rozwijają, to moje jiu-jitsu też się polepsza. Kolejna walka z niebieskim pasem. Fajnie zaczął, omijając moje haki i zaczął tworzyć presję swoją ręką i głową. Jednak przechodząc gardę zbyt szybko położył kolano na macie, przez co przestał wywierać presję, a mi łatwo było wrzucić nogi. Wysprolował biodrami do tyłu, żebym nie złapał haków, jednak popełnił jeden błąd. Kiedy przerzucił rękę na drugą stronę, to otworzyła się możliwość zajęcia pleców, z czego też skorzystałem i znalazłem się u góry. Próbował budować wysokość, żeby nie dać zająć mi pleców. Teraz mogłem próbować wspinać się wyżej i faktycznie szukać pleców, ale wybrałem obciążenie bioder mojego partnera, żeby je złączyć i dobić do maty. Jednak wylądowałem pod trochę złym kątem, więc bezpiecznie było po prostu wstać z powrotem do góry. Mój partner próbował walczyć gardą shin to shin, a ja, żeby to skontrolować, przeniosłem ciężar ciała na ręce i starałem się sprawić, żeby moje nogi były jak najcięższe. Uzyskałem head quarter, a stamtąd chciałem ominąć nogi partnera i skontrolować rękę, którą miał na moim kołnierzu. Póki kontroluję tą rękę i bark, to nie jest w stanie na mnie wstać. Mogłem przejść gardę, ale wolałem wrócić do góry i popracować nad paroma elementami. W szczególności chciałem popracować nad zrywaniem połączeń, czyli moimi rękoma starałem się kontrolować nogi i nie pozwalałem mojemu partnerowi, żeby złapał połączenie z moim ciałem, swoimi nogami, a jak tylko takie połączenie się pojawiało, to od razu zrywałem i starałem się zapobiec kolejnej próbie. Z kolei ciałem pracowałem tak, żeby praca nogami dla przeciwnika była jak najbardziej trudna i męcząca. Tu działa prosta koncepcja. Żeby pracować gardą, bardzo ważne jest połączenie nóg z ciałem przeciwnika, a jeśli nie ma tego połączenia, to praca gardą jest bardzo trudna. Kiedy poczułem, że mogę mocno skrócić dystans, od razu przeskoczyłem nogę i skleiłem się z górą ciała przeciwnika. Dzięki temu wylądowałem w pozycji, z której mogłem wypracować półgardę. Cały czas aktywnie szukałem underhooka, a docelowo dwóch underhooków, ponieważ jest to jedna z najlepszych możliwych pozycji do kontroli. Swoimi nogami starałem się pracować tak, żeby mój partner nie wrzucił haka od motyla. Wtedy byłby w stanie odzyskać dystans i kontrolę. Cały czas starałem się być ciasno i nie zostawiać miejsca na pracę rękoma ani nogami, a jak tylko partner stworzył miejsce, to od razu starałem się je zamykać. Uniosłem biodra, żeby mieć większą mobilność oraz mocniejszą presję na górę ciała, a swoje ciało starałem się ustawiać pod takim kątem, żeby knee shield przeciwnika był nieskuteczny. Z tej pozycji szukałem możliwości zaatakowania ręki, tylko potrzebowałem jeszcze trochę poprawić pozycję swojego ciała.
Starałem się jak najbardziej skręcić i ominąć nogi. Kiedy to się udało, stworzyłem ramę na głowie przeciwnika, następnie przerzuciłem nogę i znalazłem się w pozycji do balachy. Zwróćcie uwagę, że nie szarpię z całych sił od razu tej ręki, tylko powoli i ze spokojem ją kontroluję. Dzięki temu mój partner może bezpiecznie ćwiczyć ucieczki, a ja kontrolę pozycji. Dzięki temu będę miał pewność, że moje poddanie jest na wysokim poziomie technicznym, a osoby, które ze mną robią, mogą czuć się bezpiecznie i bez strachu mogą ćwiczyć końcowy etap uciekania z pozycji zagrożonych. Obydwie osoby bardzo dużo na tym zyskują. Kolejna akcja i dalej pracuję nad kontrolą nóg i zmienianiem kątów. Nie pozwalam swobodnie pracować nogom mojego partnera i próbuję dobijać je do ziemi. Kiedy przestałem przykładać ciężar na ciało mojego przeciwnika, to miał możliwość wstania do takiego dogfighta. Gdyby szedł do przodu, to mógłbym tu go wyciąć, jednak usiadł na ziemi, wciągając mnie na siebie, co dało mi możliwość skręcenia się i przechodzenia gardy dalej. Starałem skupić się na kontroli nóg, żeby było jak najciężej mojemu partnerowi wstać do góry. Pilnując nóg, jednocześnie wysuwałem swoje biodra, żeby sobie stworzyć miejsce na pracę nogami. A kiedy partner próbował wstać do góry, wykorzystałem miejsce, które stworzyłem, wrzuciłem hak od motyla, rękoma złapałem klamrę i od razu wykorzystałem to do sweepnięcia i znalazłem się w dosiadzie. Cały czas w różny sposób zmieniałem ustawienie swojego ciała. Chciałem poćwiczyć kontrolę ciała przeciwnika, zmieniając kąty, a niekoniecznie wywołując mocną presję. Partner wypracował sobie underhooka, dzięki czemu był w stanie się podnieść i szukał zajęcia moich pleców. Jednak ja, odpowiednio obciążając swoje nogi, byłem w stanie to zablokować. Zerwałem kontakt, stworzyłem dystans i znowu się skupiłem na obchodzeniu dookoła nóg. W tej pozycji próbowałem złączyć nogi mojego partnera, tak żeby nie był w stanie wczepić mi haku, kiedy będę próbował zajmować dosiad. Nogi udało się złączyć, więc przerzuciłem swoją dalszą nogę, skupiłem się na kontroli bioder oraz głowy i dzięki temu wylądowałem w dosiadzie. I tutaj skończyła się walka. Po sparingach ostatni trening tego dnia, czyli prowadzenie grupy intro razem z trenerem Andrzejem.
Z góry dodatkowe zadanie, które ma, to jest, jeżeli widzi, że jest możliwość, to może starać się wejść do właśnie, do siadu, jak zaczynamy uciekać. Więc my musimy mieć jakby dodatkową tutaj lampkę, że wiemy, że oprócz tego, że chcemy się wydostać, to oczywiście my możemy wziąć drugą osobę do gardy, to jest jedna rzecz. Możemy uciec na kolana, to jest druga rzecz, czy za plecy, jak to czasami robicie. Ale nie możemy też wpaść w dosiad, dobra? Więc musimy też tych rzeczy pilnować, żeby się tak mocno nie skupiać tylko na tej jednej rzeczy, dobra? Czyli dodatkowe zadanie dla osoby z góry, że oprócz tego, że chce nas ewentualnie przytrzymać, to może chcieć wejść do dosiadu, dobra? A cała reszta ta sama. Wszystko jasne? To jedziemy. Raz, dwa, trzy.
Podczas treningu zarówno osoba z góry, jak i z dołu ma jakieś zadanie do wykonania. Dzięki temu obydwie osoby aktywnie pracują. I to tyle z dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za obejrzenie, a niedługo pojawią się kolejne odcinki z wyprawy do Stanów. Jeśli podoba Ci się moja twórczość i chciałbyś mnie wesprzeć, możesz mi postawić wirtualną kawę za pomocą serwisu Buy Coffee. Link znajdziesz w opisie.